Dzień dobry, witamy w Forem, Walońskim Biurze Szkolenia Zawodowego i Zatrudnienia. Szukasz pracy? Jeśli mieszkasz w Walonii i posiadasz ważne zezwolenie na pobyt z nieograniczonymi prawami zatrudnienia, odwiedź jedną z naszych agencji, aby się zarejestrować. W Forem mówimy po francusku, więc w razie potrzeby przyjdź z osobą, która może pełnić rolę tłumacza. Zawsze miej przy sobie dokumenty pobytu. Dzięki Twojemu belgijskiemu numerowi w rejestrze krajowym nasz zespół szybko Cię zidentyfikuje i znajdzie rozwiązanie, które Ci odpowiada. Po zarejestrowaniu możesz korzystać z usług cyfrowych Forem Digital Services, które umożliwiają utworzenie konta online i profilu zawodowego, co zapewnia dostęp do ofert pracy, szkoleń i dokumentów administracyjnych. Możesz również uzyskać poradę zawodową od jednego z naszych konsultantów, którzy specjalizują się w pomaganiu obcokrajowcom. Nasi konsultanci pomogą Ci określić Twoje umiejętności i potrzeby, studia, szkolenia, doświadczenie zawodowe, języki i tym podobne. W razie potrzeby mogą skierować Cię do jednego z naszych partnerów. Dostarczą Ci informacji o rynku pracy, zaproponują Ci też dostosowane do Ciebie oferty pracy lub rozwiązania, w tym szkolenie z języka francuskiego dla obcokrajowców, szkolenie zawodowe, szkolenie informatyczne, uznanie kwalifikacji i lub doświadczenia, symulację sytuacji w pracy i tym podobne. Wszystkie nasze usługi są bezpłatne. Projekt zatrudnienia Interreg AB ma na celu pomóc uchodźcom znaleźć drogę na rynek pracy. Forem i jego partnerzy wdrożyli określone środki doradcze, np. szkolenie umiejętności w określonych zawodach i coaching. Wraz z bezpłatnymi narzędziami, takimi jak aplikacja językowa Fakt, strona internetowa dla profesjonalistów i pracodawców, arkusze informacyjne ułatwiają integrację społeczno-zawodową. Życzymy powodzenia w przyszłej karierze. Skontaktuj się z nami.